Cześć, tu Karolina, kanał fanaberriess. Ja znowu z katarem, <laughs> ale chciałam Wam pokazać e, kartki mm, już połączone, te, które tą Cube Pop Up Card, którą pokazywałam ostatnio e, z tej kolekcji właśnie Przygody Dinozaurów. Tutaj mam też powycinane już elementy. E, I kartki razem prezentują się tak. Tutaj y, y, mogłabym to usztywnić jeszcze jedną warstwą papieru, ale boję się, że y, magnesy nie będą trzymać, <laughs> więc tak to wygląda. Taka y, ala scenka. To jest ten, co pokazywałam ostatnio, a ten właśnie skończyłam przed chwilą. Tutaj posadziłam jeszcze jednego dinozaura, y, jakby jeden pop-up na drugim pop-upie. Także tak to wygląda i można to właśnie odłączyć, bo tutaj na przykład te magnesy mi nie trzymają, są za cienkie. No ale nie ukrywam też, że no specjalnie tak, tak zrobiłam, że ten trzyma, a widocznie były grubsze, a te tutaj były cieńsze. No i już nie trzyma, no ale właśnie z taką myślą robiłam, że nie wiadomo ile u nich to wytrzyma, więc nie będzie mi szkoda przynajmniej. I tutaj tak samo są y, też takie cienkie, więc boję się, że jak nakleję tu jeszcze warstwę y, papieru, żeby to było sztywniejsze, no to niestety też przestanie to trzymać. Więc wolę już, żeby tak trzymało niż w ogóle. Moje rękawki <laughs> robocze. No i tak, tak się prezentują. To jest piątka, tutaj nie ma piątki, no bo młodszy nie ma <laughs> urodzin, więc tylko tak ozdobiłam troszkę. No i w środku tu jest ten, co pokazywałam. Tak to wygląda, a tu jest ten, ten nowy. Tutaj ta głowa trochę też jeszcze wystaje, ale to też nie szkodzi. I do tego zrobiłam właśnie zaproszenia dla dzieci. Nie mam tutaj wszystkich, mam tylko trzy. Było ich dziesięć. Było ich dziesięć. Zostały mi tylko trzy, ale wszystkie były mniej więcej takie same, że po prostu ucinałam pasek dziesięciocentymetrowy z papieru z kolekcji. Tu miałam takie z AliExpress postarzone takie rameczki i na tych rameczkach robiłam jakąś tą kompozycję, dokładając ją do tej, która już była.
Niektóre zaproszenia robił mój syn sam. Sam sobie naklejał. Ja potem tylko dokleiłam jeszcze trawę, bo tak mi tutaj było łyso. Więc powycinałam jeszcze trawę z tych resztek i dokleiłam. A z tyłu jest po prostu z tyłu jest po prostu taka no, biała kartka wydrukowana z informacjami gdzie, kiedy, po co i dla kogo. Tak właśnie w te dziesięć zaproszeń wyglądało bardzo podobnie, właśnie takie proste, no ale, ale myślę, że, że fajne. Można potem użyć tego jako zakładki do książki na przykład, tak ja pomyślałam, <laughs> ale to już właśnie nie wiadomo, czy to dotrwa. Także tyle chciałam Wam pokazać. Dzięki. W tym filmie to wszystko i do następnego razu. Cześć!